What the foul?
James Broda Harden zawieszony po kopnięciu LeBrona Jamesa w kulki. Władze N B A zawiesiły gracza Houston Rockets Jamesa Hardena na jedną grę po tym, jak kopnął on Jamesa LeBrona w jego piłki do mini koszykówki. Gra była dość ostra i kilka fauli technicznych zostało już wcześniej odgwizdanych. Harden, aktualnie najlepiej punktujący w lidze, był szczelnie kryty przez Jimmy'ego Jonesa i LeBrona. Dobrze chronił piłkę, ale LeBron był blisko zarówno piłki, jak i popełnienia faulu. Broda przytrzymał piłkę, został sfaulowany i padając na ziemię wymierzył celny cios prosto w jajeczka LeBrona. Harden spędzi kolejny mecz na widowni.